I ostatni element, o którym chciałbym wspomnieć, czyli ten storytelling, storytelling prawniczy, jak ja to również określiłem. Czym jest sam storytelling? Opowiadanie historii, narracja, nadawanie znaczeń, czyli właśnie tworzymy posty w oparciu o pewne opowiadanie. Nie tworzymy korporacyjnych tekstów, nie tworzymy takich tekstów bardzo um, w cudzysłowie sztywnych, które nie niosą za, za sobą określonej wartości, tylko pokazujemy pewną historię, właśnie to pewne opowiadanie i z perspektywy państwa, czyli osób, które, które funkcjonują w tym obszarze prawa, tej eksperckości, może wydawać się, co w tej, gdzie w, gdzie w prawie jest historia. Jak my możemy w ogóle w prawie, gdzie mamy ujęcia, interpretacje wyroków sądów, orzeczenia i tym podobne, gdzie tu można później pokazać tą historię? Właśnie wręcz przeciwnie, tutaj jest bardzo dużo miejsca na storytelling, ponieważ trzeba na to popatrzeć z perspektywy odbiorcy, nie nas. My prezentujemy pewną wiedzę, czy państwo prezentujecie pewną wiedzę, ale państwo ją przekazujecie otoczeniu, odbiorcom, a odbiorcy te traktują bardzo często prawo jako pewną intrygę, ile jest emocji związanych właśnie z wyrokami sądowymi, z orzeczeniami, z ustawami, et cetera. Pełną, pewną historię czy niepewność również, co to, bo to wynika wszystko z naszej niewiedzy. Ja również z perspektywy prawa nie znam wszystkiego i dla mnie jest to właśnie pewna ta niepewność, co to będzie, więc chciałbym przeczytać o tym od kogoś, żeby ktoś mi wytłumaczył tą moją no, niepewność. Czy no, przede wszystkim materia niedostępna dla każdego. No nie każdy może być prawnikiem, nie każdy ma taką wiedzę, jaką posiadacie państwo, więc wręcz otoczenie oczekuje od państwa, że państwo będziecie przekazywać niejako tą wiedzę, tą, tą właśnie tłumaczyć tą intrygę, te, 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 te materiały właśnie niedostępne dla nas. I tutaj jest miejsce właśnie na nadawanie historii, na tłumaczenie tego. I z tej perspektywy też tutaj bardzo często mówimy o, o tym storytellingu, który, gdzie ujęć jest bardzo dużo. Tutaj macie tylko Państwo poglądowo storytelling według Daniela Millera, gdzie jest pewien schemat i zobaczcie Państwo, że ten schemat wprost pasuje również do państwa. Czyli jest pewien klient, który ma potrzebę, czyli właśnie która wywodzi się z tej intrygi, z tej niepewności, z tego braku wiedzy, więc poszukuje pewnego przewodnika, pewnej osoby, która mu to wytłumaczy, która mu wytłumaczy, o co chodzi w prawie, o co chodzi w tych orzeczeniach, która da mu pewne, pewien sygnał do działania, co on ma zrobić, jak on to ma zinterpretować, jak on ma rozwiązać swój no problem, et cetera. No i później ten no problem albo będzie rozwiązany, czyli ta wiedza, którą Państwo przekażecie, będzie mu pomocna i on wykorzysta, albo z drugiej strony będzie no nierozwiązany, no bo też jest taka, no taka opcja. Natomiast ktoś odbiorcy dał sygnał no, do, do działania, a to, czy to się zakończyło sukcesem, czy nie, to już jest inny aspekt. E, więc jak stworzyć ten prawniczy storytelling, tak jak ja to określiłem? Po pierwsze, tak jak mówiłem, zmienić, uprościć język. Oczywiście zachować eksperckość, zachować pewne elementy takie eksperckie, jeżeli chodzi o wiedzę, ale właśnie za pośrednictwem stworzenia sobie tego głosu marki uprościć ten język, czyli pamiętać o tym, że nasi odbiorcy mogą nie znać się na prawie. I naszymi odbiorcami, ja tutaj mam na myśli zarówno e, zwykłego Kowalskiego w cudzysłowie, ale również i naszego przyszłego być może no, kontrahenta. No, on też może nie znać się na, no, na prawie, więc poszukuje kogoś, kto mu to wytłumaczy, czyli innymi słowem państwa. Więc z tej perspektywy uproszczenie języka, co jest bardzo trudne, zdaję sobie z tego sprawę, ale jest to do zrobienia. To uproszczenie języka jest niezwykle istotne. Rozpoczęcie dyskusji, aktywizowanie odbiorców, czyli te popularne call to action również, pytanie się o ludzi, o, o zdanie, aktywizowanie tej dyskusji, rozpoczynanie jej, czyli otwarcie się przed otoczeniem, nie tylko zamykaniem się do właśnie eksperckich tekstów, jak interpretacje wyroków sądów, jak relacje, czy opis, czy wypowiedź z danej gazety, z codziennika i tym podobne, która oczywiście ma budować państwa eksperckość, ale która nie przynosi realnych efektów jakościowych, czyli że państwa interpretuje, że państwa odbiorcy interpretują tak, a nie inaczej, ale i ilościowych, bo patrząc na to z perspektywy zainteresowania przez algorytmy, przez LinkedIna, no to nie będzie to takie, jakie po-, powinno być. Czyli innymi słowy, ta, te zasięgi, one się nie będą budować, ponieważ ludzi państwa nie przekonaliście, nie rozpoczęła się dyskusja, więc nie ma co tutaj promować. I później to jest takie publikowanie trochę w eter i mamy psychiczny komfort, że opublikowaliśmy coś, że ta aktywność jest, ale w efekcie ona nic nie przynosi, ponieważ no, nie spełniała pewnych warunków, które dzisiaj w mediach społecznościowych funkcjonują. I co najważniejsze, poruszać pewne historie z życia. I o tym za chwilę właśnie wspomnę.